Cześć, witam Was bardzo gorąco ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku projekt Denko. Kosmetyki, które się skończyły, które się nie skończyły, których zużyłam i nie zużyłam. Jeżeli jesteście ciekawi, które skradły moje serca, które były takimi sobie kosmetykami, do których więcej nie powrócę, to zapraszam Was do oglądania. Zacznę od tych dwóch miniaturek, które, o których zrobiłam oddzielny odcinek. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do tego odcinka. Średnio mi się sprawdziły, są to drogie maseczki. Glamglow, ta jest nawilżająca, ta liftingująca, jeszcze ta nawilżająca. Jeszcze, jeszcze, słuchajcie, może coś bym tam mogła o niej dobrego powiedzieć. Rzeczywiście skóra tak fajnie była nawilżona, ale też nie było to takie nawilżenie za takie pieniądze, o, znaczy którego oczekiwałabym za takie pieniądze. Natomiast tutaj ta maska to w ogóle nie przypadła mi do gustu. To była maska typu peel off, maska, która miała za zadanie liftingować, sprawiać, że, że nasza skóra będzie wyglądała młodziej, że będzie taka, wiecie, odświeżona, elegancka, cudowna. Owszem, efekt był chwilę, natomiast kiedy zmyłam tę maskę, resztki tej maski z twarzy płynem micelarnym bądź tonikiem, no to już tego efektu nie było. Także ja jestem na nie i nie polecam Wam aż tak drogich kosmetyków. Myślę, że można poszukać tańszych masek, które pewnie lepiej się sprawdzą niż tak drogie i według mnie średnie kosmetyki. Kremik pod oczy Nacomi, też pokazywałam w jakimś haulu zakupowym, arganowy krem pod oczy. Ja go kupiłam w takiej sporej promocji, bo zapłaciłam za niego chyba piętnaście złotych, więc to była połowa w drogerii Hebe. I powiem szczerze tak, jest to taki przyzwoity kremik, taki delikatny, dla skór młodych dobrze będzie nawilżał, fajnie będzie sobie radził, natomiast dla skór dojrzałych, no tak myślę, że średnio. Ja go nawet dałam kiedyś w ulubieńcach, bo był naprawdę fajny. Wydawało mi się, że latem świetnie się sprawdza, ale wiecie, czasami coś się sprawdza na początku super, a potem to jakby to, ten efekt gdzieś tam ginie. I powiem tylko tyle, że jest to fajny kosmetyk dla młodych osób, natomiast dla skór takich bardzo dojrzałych, gdzie no, potrzebuje się jakiegoś takiego liftingu, mocnego, hardkorowego nawilżenia, to nie. Na noc nie, ja go nie używałam, ale na dzień pod korektor czasami sprawdzał mi się dosyć fajnie. Chociaż pod korektor najlepiej mi się sprawdzał krem, o którym już Wam mówiłam, z Ziai i pewnie go jeszcze kupię. Natomiast mówię, jeżeli macie młode skóry, tak, jeżeli jesteście mocno dojrzałymi kobietami, to średnio. Olejek do demakijażu z firmy Miya bardzo dobrze mi się sprawdzał. Jeżeli nie lubicie takich olejków emulgujących, z których się robi, tworzy piana, to, nie, to polecam. Natomiast jeżeli wolicie takie emulgujące, to nie polecam. Ten się nie emulguje, jest to typowy, typowa mieszanka olejków. Ja wolę takie kosmetyki, dlatego że one bardzo ładnie zmywają, nie, nie dają jakiegoś takiego filmu niepotrzebnego ani na oczach, ani nie piecze skóra, ani się yy, nie przetłuszcza. Wystarczy tylko bardzo dobrze zmyć wodą i one naprawdę bardzo dobrze sobie radzą, więc jeżeli lubicie takie olejki, to polecam gorąco. Płyn micelarny z Garniera. Wszyscy tutaj na YouTubie znają te płyny i jak najbardziej polecacie i ja polecałam kiedyś ten płyn różowy. Natomiast tutaj postanowiłam wypróbować taki płyn zielony do skóry normalnej i mieszanej. Bardzo przyzwoity płyn, bardzo dobrze zmywa makijaż, radzi sobie z każdym y, jakimś tuszem, z cieniami, y, z linerami, y, ze zmyciem każdego podkładu. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o zapach, średnio mi odpowiadał. Mimo że był do skóry mieszanej, normalnej, nie przesuszał mojej skóry, bardzo dobrze zmywał, także gorąco polecam tym z Was, które macie skóry mieszane, jakieś problematyczne. Natomiast tym z Was, które macie skóry suche, to bardziej kolejny bardzo tani y, płyn micelarny do demakijażu twarzy i oczu. Kupiłam w Rossmannie. Jest to y, polska firma, producent Pharma C F spółka z o o, a płyn nazywa się Venus. W swoim składzie ma wodę kokosową, naturalne soki, ogórek plus seler. Bardzo przyzwoity kosmetyk do takiej pora, do takiego porannego zmycia buzi. Rzeczywiście pięknie pachnący, czuje się takie nawilżenie po nim, a poza tym kosmetyk naturalny, kosztował dziewięć złotych, także jeżeli znajdziecie go gdzieś w Rossmannie, to gorąco polecam. Dalej wspaniały tonik z Eo Laboratorie, tonik odmładzający, ja go chyba, to jest chyba już moje czwarte opakowanie, może czwarte nie, ale trzecie opakowanie, przesadziłam z tym czwartym. W każdym razie będzie czwarte na pewno, tu już jest taka resztka. Ten tonik rzeczywiście działa bardzo dobroczynnie na skórę, ładnie nawilża, ładnie radzi sobie z jakimś takim przesuszeniem, może nie mocnym, bo, bo jeżeli chodzi o takie bardzo mocne przesuszenie, to on sam na pewno nie wystarczy. Natomiast ja zmywałam nim maseczki, dolewałam sobie do innych toników, samodzielnie nakładałam. Polecam Wam gorąco, bo jeżeli nie lubicie lepiących toników, to świetnie się u Was sprawdzi. Natomiast jeżeli wolicie takie toniki, które zostawiają jakąś taką warstwę na skórze, to on tej warstwy nie zostawia, ładnie się wchłania, ale buzia po nim jest rzeczywiście gładka, taka fajnie nawilżona. A tu mam cudeńko, esencję z Bielendy, multi esencja cztery w jednym z fermentowanym filtratem z drożdży. Miałam już, słuchajcie, esencję zieloną, ona też bardzo fajnie mi się sprawdzała, tamta była do skóry mieszanej. Jeżeli chodzi o zużycie, to to jest drugie opakowanie. Ja już zużyłam tamto. Miałam puste, przelałam sobie trochę i zawiozłam do tego mojego wiejskiego domu, więc tu pokazuję Wam takie niepełno, niezużyte opakowanie, ale musicie mi uwierzyć, że jedno już u mnie się skończyło. Esencja świetna, bardzo dobrze nawilża, dla skór dojrzałych, dla młodych. Tutaj to nawilżenie jest mocno wyczuwalne, można nakładać na dłoń, nalewać i naklepywać. Z powodzeniem zastąpi tonik, zastąpi jakąś taką esencję nawilżającą. No oczywiście serum to chyba raczej nie, dla skór młodych tak, natomiast dojrzałe muszą coś jeszcze potem nałożyć, ale kosmetyk genialny, więc gorąco polecam. Krem z Clareny, który otrzymałam od szwagierki, jest to krem Limeria, przeciwzmarszczkowy, taka seria dla skór dojrzałych. I to był krem na noc, który miał za zadanie nam odmłodzić cerę, nawilżyć, odżywić w trakcie snu. Diamentowy pył zapewnia poranny blask cerze. Stosować codziennie wieczorem na oczyszczoną skórę. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo fajnie mi się tego kremu używało. Może nie był on taki aż mocno nawilżający.
Nie miał takiej lepkiej warstwy, bardzo fajnie się wchłaniał, ale co zauważyłam po nim, to skóra na drugi dzień rano była delikatnie zliftingowana, także przyzwoity krem. Nie wiem, ile on kosztuje, bo mówię, dostałam w prezencie, ale jak dla mnie bardzo przyjemnie mi się go zużywa. Kosmetyki są ułożone nie po kolei, więc mam kolejny płyn micelarny, jest to Sylveco. Płyn lipowy, bardzo dobry płyn, ja go używałam rano, bo ja takich kosmetyków naturalnych, zarówno tej, tego płynu micelarnego Venus, który Wam pokazywałam, i tego używałam rano, bo tutaj niepotrzebne mi są aż tak mocne, mocno inwazyjne płyny. I tutaj, jeżeli chodzi o poranną pielęgnację, świetnie mi się ten również sprawdzał, bardzo ładnie pachniał, nawilżał skórę, dobrze zmywał resztki z pielęgnacji wieczornej, także cóż chcieć, polska marka, naturalne kosmetyki, gorąco polecam. Kolejny to jest żel, żel pod prysznic naturalny z firmy Yope, również polska marka. Tu miałam dziurawiec, ja zużyłam dwa opakowania, rewelacyjny, żelowy, ładnie pachnący. Dawał pianę, ale nie taką mocną. Jeżeli lubicie mocno pieniące kosmetyki, to on taki mocno pieniący nie jest, ale radzi sobie, bardzo ładnie oczyszcza. Skóra jest po nim taka delikatnie nawilżona, także gorąco polecam, tym bardziej, że są to kosmetyki polskie, naturalne, więc warto wspierać nasze polskie marki. Tutaj mam tonik z Vianka, to jest też firma Sylveco, tonik mgiełka do twarzy, nawilżający z, z ekstraktem z ziela owsa. No cóż, tego nie, toniku myślę, że też nie muszę reklamować. Bardzo dobry tonik dla skór suchych, jak również dla takich mniej przesuszonych. Ja go uwielbiam, to jest moje chyba drugie opakowanie. Mam zamiar kupić kolejne. Tutaj została mi jeszcze jakaś resztka, więc to na pewno zużyję. Ja pryskam sobie na twarz rano, wieczorem. Nie używam tego na makijaż, więc nie wiem, jakby się sprawdził. W każdym razie nawilża, otula, zostawia taką fajną warstwę. Czuję się, że skóra jest ym, tak odżywiona. W składzie tutaj mamy mocznik, mamy pantenol, olejki, właśnie ten ekstrakt z ziela owsa. Także bardzo dobry, bardzo dobry, przyjemny, naturalny kosmetyk i gorąco polecam. Woda różana z Make Me Bio. Ja y, często sięgam po wody różane, bo one odmładzają, y, jakby y, też y, rewitalizują skórę. Jeżeli macie skórę podrażnioną po jakiejś inwazyjnej masce, to one świetnie działają. I tu ta, ta woda różana bardzo dobrze mi się sprawdzała, chociaż, chociaż to było małe opakowanie, sto mililitrów. Piękny zapach, bo niektóre wody różane mm, tak średnio pachną. Ja kupiłam inną, którą kiedyś Wam pokażę i tamta tak nie za bardzo mi się podoba, jeżeli chodzi o zapach. Może róże są też różne. W każdym razie woda przyzwoita i gorąco polecam. Maska z firmy Markel, też kiedyś pokazywałam Wam w haulu zakupowym. Maska odmładzająca do twarzy, szyi. Myślałam, że to będzie naprawdę fajny kosmetyk, a niestety tu się rozczarowałam. Maska jest kremowa, bardzo ładnie pachnąca, ładnie się rozprowadza na skórze, ma kolor taki różowy, ale co mogę powiedzieć o niej? To jest wszystko, co mogę powiedzieć dobrego.
Zastyga, może nie na skorupę, ale zastyga do takiej postaci, że bardzo ciężko ją zmyć z twarzy. Po zmyciu, no ten efekt tego, tej urody tej maski mija. Może trochę rozjaśnia, może coś delikatnie robi, ale to jest za mało dla mnie, żebym powiedziała, że jest to fajna maska. Kolejny zużyty kosmetyk to jest żel aloesowy dziewięćdziesiąt dziewięć procent ze Skin siedemdziesiąt dziewięć. Ja już zużyłam z Holiki Holiki. Powiem szczerze tak, ten jest lepszy od Holiki Holiki, to już mówiłam wcześniej, ale też nie jest to taki kosmetyk, który każdy musi mieć w swojej kosmetyczce, ale przydaje się, to jest y, prawda. Przydaje się wtedy, kiedy nasza skóra jest y, podrażniona, kiedy mamy jakieś, nie wiem, na twarzy y, niedoskonałości, które chcemy, żeby szybciej się goiły. Tak, on właściwości gojące posiada. Natomiast nie jest to kosmetyk, który możemy użyć zamiast maski. On nam pięknie ją nawilży. On nawilża, ale tak radzi sobie, słuchajcie, tak delikatnie z nawilżeniem skóry. Można dodawać do masek, do włosów, można smarować dłonie, ciało. Natomiast nie powiedziałabym, że jest to kosmetyk, który zastąpi Wam wiele innych kosmetyków. Jako dodatek tak, ale jako kosmetyk pierwszej potrzeby to nie za bardzo. Krem z Una Brennan, którą, który kupiłam w T K Maxxie, pokazywałam Wam w haulu zakupowym, mówiłam o nim, o nich w ulubieńcach. Krem Neroli Super Lift Night Cream. Świetny krem, bardzo dobrze mi się go używało. Została mi jakaś resztka, jeszcze go wygrzebię tutaj z, z boczków tego, tego słoiczka. Jeżeli znajdziecie w T K Maxxie, to polecam, dlatego że był to krem, który, po którym rzeczywiście, po którym widziałam też lifting swojej twarzy. Rano wstawałam i ta skóra była zliftingowana, ale nie ściągnięta. To nie był efekt takiego, wiecie, ściągnięcia suchego. To był taki fajny, takie fajne uczucie liftingu i uczucie takiego odżywienia. Ona była rzeczywiście tak fajnie odżywiona, ale nie wiem, czy osobom z bardzo suchymi skórami ten krem przypadnie do gustu. Ja mam skórę mieszaną, boki normalne, ale wiecie, każda skóra dojrzała jednak do suchych należy. U mnie się sprawdzał fajnie. Jeżeli y, chcecie wypróbować, znajdziecie w T K Maxxie, to polecam, bo bardzo, bardzo ten krem polubiłam. Masło do ciała z The Body Shop. Ja zużyłam już jedno, Pinita Colada, pokazywałam Wam, y, bardzo dobrze mi się ten kosmetyk sprawdzał. Natomiast ja nie doczytałam do końca wcześniej, że ten, y, te masła do ciała zawierają parabeny. Tutaj mam grejpfrutowe, rewelacyjnie pachnące. To jest taki zapach grejpfruta, ale nie sztuczny, taki naprawdę fajny, taki niemdły, nienudzący. Masło treściwe, gęste, tu jeszcze resztka została. Ja nie używałam go codziennie ze względu na te parabeny. Starałam się zmieniać, zamieniać na olejki, na inne jakieś y, balsamy bądź masła, y, szczególnie naturalne. Natomiast no, po tym rzeczywiście skóra jest bardzo dobrze odżywiona, nawilżona, warto go wypróbować, jeżeli nie boicie się parabenów, bo tu różnie wiecie o tych parabenach. Jedni mówią tak, drudzy inaczej, więc sama nie wiem, jak do nich podchodzić. No ja po chorobie nowotworowej na takie rzeczy muszę zwracać uwagę, więc troszeczkę mnie to może od tego masła odrzucało, ale jeżeli chodzi o, mówię, natłuszczenie, nawilżenie, rewelacyjne kosmetyki. Suchy szampon, który kupiłam w Rossmannie kiedyś na, do, na wypróbowanie, bo ja bardzo lubię suche szampony z firmy Batiste i one najlepiej mi się sprawdzają. Tutaj miałam taki, I powiem szczerze, że chyba do niego nie powrócę. On tak średnio mi się sprawdzał. Nie bardzo go lubiłam. Dobrze, to było małe opakowanie, więc powoli, powoli go zużyłam. Natomiast y, jak najbardziej polecam z Batiste, bo one są lepsze, więc do tego kosmetyku nie powrócę. Natomiast tutaj mamy puder z Batiste. I jeżeli chodzi o ten puder, to powiem szczerze, że średnio mi się sprawdził. On, jak nasypałam na dłoń, to wyczuwało się takie jakby granulki w nim. Nie był taki, taki fajnie jedwabisty jak ten z Got to Be. Także jeżeli chodzi o ten puder, to mam takie mieszane uczucia, chociaż unosił, unosił y, faktycznie tutaj włosy. Troszeczkę dawał efekt rozbielenia, więc jeżeli macie ciemne włosy, to może u Was je rozbielać. Ja chyba wolę ten z Got to Be i nie wiem, czy do niego powrócę. Tonik z Evree, bardzo przyzwoity tonik do skóry mieszanej, różany. Jest tu woda różana i kwas hialuronowy. I muszę powiedzieć o tym toniku tak. Yy, słyszałam różne opinie, jedni go chwalą, drudzy go ganią, ale ja powiem szczerze, jest to bardzo przyzwoity tonik. Kosztuje grosze. Można go kupić w Rossmannie, nie wiem, i pewnie yy, widziałam go również w Naturze. Yy, bardzo, bardzo fajnie nawilża, dlatego że on w swoim składzie oprócz wody różanej ma również kwas hialuronowy, a kwas hialuronowy, jak wiecie, jest jednym z lepszych nawilżaczy naszej skóry. Co jeszcze? Zapach był przyzwoity, nie jakiś tam taki odrzucający. Można go było używać na makijaż i ja czasami tak robiłam. Mgiełkę dawał taką delikatną, można go było używać rano, można go było używać wieczorem. Bardzo przyzwoity kosmetyk, no może bardziej dla skór młodych. Jeżeli macie mocno przesuszone skóry, to możecie nie być z niego zadowolone, no bo on jest do cery mieszanej, ale do mieszanej jak najbardziej gorąco polecam. Olejek do ciała z Isany, kolejny mój zużyty. Jeżeli chodzi o kąpiel, to średnio za nim przepadam, ponieważ on ma dziwny zapach, natomiast rewelacyjnie myje gąbki. Jeżeli chodzi o domywacz do gąbek, to gorąco polecam. Gwarantuję, że z każdego podkładu zmyjecie, że każdą gąbkę zmyjecie z podkładu, każdy podkład schodzi, gąbka jest czysta, bardzo ładnie taka mięciutka, nic się z nią nie dzieje, więc gorąco polecam. Kupiłam sobie kolejne opakowanie i to drugie opakowanie ma inny, słuchajcie, napis. Producent zmienił szatę graficzną, zobaczymy, może tamten będzie pachniał inaczej. Podzielę się na pewno z Wami moimi opiniami na jego temat. Serum z Bielendy pokazywałam również w którymś z koli zakupowym, ja już o nim mówiłam. Serum, serum Super Power Meso Serum z piętnastoprocentową witaminą C i z kwasem cytrynowym. Powiem szczerze tak, nie wiem, czy witamina C działa w tym kosmetyku. Jedni twierdzą, że w takich butelkach nie można przechować witaminy, witaminy C, inni twierdzą, że no nie ma, nie przesadzajmy. Powiem tak, używało mi się go bardzo dobrze jako nawilżającego serum, natomiast czy, czy, działał, czy działa witamina C, nie wiem, natomiast gdy miałam zadrapania, to czułam szczypanie, czyli ten albo kwas cytrynowy, coś tu jest takiego, co rzeczywiście ten efekt kwaśny jakby daje i delikatnie może rozjaśniać, no ale myślę, że tutaj trzeba by było zużyć kilka opakowań, żeby można było powiedzieć o tym efekcie, także polecam.
Jako takie przyzwoite serum do wypróbowania, natomiast czy efekty wybielające posiada, to nie wiem. Dwie płukanki z Kameleo. Ja mówiłam o nich i powiem szczerze, bardzo dobrze mi się ich, yy, dobrze mi się sprawdzały. Były nawet w moich ulubieńcach. Jedna jest, yy, jedna daje taki efekt srebrny na włosach, druga różowy. W zależności od tego, ile nalejecie, super się sprawdzają. Natomiast ja zdecydowanie teraz wolę te maski, bo nie brudzą mi, słuchajcie, wanny. Fajne, ale tak jak powiedziałam, maski wolę, bo jednak yy, po nich wannę miałam brudną, yy, musiałam szorować, więc jeżeli nie przeszkadza Wam efekt brudnej wanny i brudnego brudzika, to polecam. Natomiast jeżeli nie lubicie takich efektów specjalnych, no to lepiej kupcie sobie coś innego. Dwa szampony do włosów z babuszki Agafi, obydwie, obydwa gorąco polecam. Pierwszy z nich to jest taki szampon duży, w takiej dużej butelce i on ma za zadanie, yy, znaczy jest przeciw wypadaniu włosów, w zasadzie obydwa są przeciw wypadaniu, z tym, że ten jest przeciw wypadaniu i łama-, łamliwości, a ten typowo przeciw wypadaniu. Ten ma zapach nie za specjalny, więc jeżeli zapachy Wam przeszkadzają, no to nie wiem, czy, go, czy będzie Wam się podobał. Natomiast działa rewelacyjnie. Ten y, ma zapach bardzo ładny, tylko ten jest taki gęsty, taki żelowy. W mojej rodzinie wszyscy właściwie używają tych szamponów, bardzo je lubimy. Ja, mąż, córka, nawet moja siostra też polubiła się z tymi szamponami. Także gorąco polecam, jeżeli macie problem z włosami, jeżeli macie rzadkie włosy wypadające, to spróbujcie, może te szampony się u Was sprawdzą. Kolagenowe płatki pod oczy to już moje trzecie opakowanie z Natury, to jest koreańska marka. Płatki takie w płacie, bardzo fajne, bardzo dobrze przylegają. Nie wiem, czy są jakieś tam, wiecie, wow, bo może tego o nich bym nie powiedziała. Natomiast ja używam ich y, na przykład na maskę kremową, nakładam kremową, na to przykrywam sobie tym płatkiem, czasami rano. Zauważyłam, że rzeczywiście tak delikatnie liftingują, troszeczkę niwelują y, nasze zasinienia, troszeczkę obrzęk, ale nie są to takie płatki, które, po których powiedziałabym, że wiecie, kupujcie, biegnijcie, bo one są świetne. Fajne, przyzwoite, ja je lubię, będę je kupowała. Natomiast Wy możecie wypróbować. Mogą się sprawdzić również, jeżeli malujecie sobie na przykład oczy i nie chcecie, żeby cienie się Wam osypały, więc można podłożyć, potem dopiero zrobić sobie dolną powiekę. Bardzo fajne, przyzwoite płateczki. Jest tu trzydzieści sztuk na piętnaście razy wystarczy. Miałam też taki balsam, słuchajcie, to już moje, to jest moje pierwsze opakowanie. Zaczęłam go używać w zeszłym roku i w tym roku go trochę tam, wiecie, zużyłam, ale co mogę powiedzieć? Fajny, przy, przyzwoity. On y, daje kolor. To jest tak jakby podkład na nogi, na ręce, na szyję, na, na dekolt, z tym, że on ma taki brudny odcień. I wcześniej mi to nie przeszkadzało, ale w tym roku jakoś tak nie za bardzo mi ten odcień pasował, y, bo jednak y, y, chyba lepiej wygląda taki odcień złotej opalenizny niż takiej brudnej, y, takiego, takiego chłodnego brązu, więc jeżeli, natomiast jeżeli lubicie taki chłodny brąz, to muszę powiedzieć, że on fajnie się sprawdzał, nie robił plam, Ładnie przyciemniał skórę. Na szybko można było sobie to zrobić. To nie jest samoopalacz, to jest balsam, którym szybko możecie sobie przyciemnić nogi, ręce, ramiona. Z tym, że powiedziałam, kolor ma taki raczej chłodny, więc jeżeli za chłodnym nie przepadacie, to nie, ale jeżeli Wam to nie przeszkadza, to gorąco polecam. Pasta do zębów z, z Blend-a-med, ja pokazuję Wam w, praktycznie w każdym denku, bo ja dużo ich zużywam. To są te droższe pasty z Rossmanna. One kosztują kilkanaście złotych, w promocji za dziesięć, za dziewięć, osiem można je dostać. Przeważnie jest siedemdziesiąt pięć mililitrów albo sto. Gorąco polecam, bo te za pięć złotych sześć do nich się nie umywają, mimo że tamte są większe, ale ja jednak wolę mniejszą, a bardzo dobrą pastę. Kwas hialuronowy z firmy Bratek, ja już to jest moje drugie opakowanie, trzy procent. Naklejka jest, słuchajcie, tak rozmyta, że i tak nic nie zobaczycie. W każdym razie był to kwas hialuronowy z pipetą. Ja w tej chwili zrobiłam sobie w nim takie swoje serum, o którym Wam mówiłam już wcześniej, z tych komponentów, które kupiłam w, w, w sklepie internetowym Zrób Sobie Krem i przelałam do niego, bo świetnie mi się sprawdza. Natomiast jeżeli chodzi o sam żel hialuronowy, jest świetny, polecam gorąco. Teraz kupiłam cztery procent, znaczy nie teraz, wcześniej już kupiłam cztery procent i tamten jest zdecydowanie za gęsty. Ciężko się na twarz rozprowadza, do twarzy wystarczy dwa, półtora, ewentualnie trzy procent, natomiast cztery to raczej dodatek taki do, do, do ciała. Więc ten akurat bardzo dobry, gorąco Wam polecam, bo myślę, że to jeszcze do niego powrócę. Bardzo przyzwoity żel hialuronowy, można dodawać do masek, można nakładać na twarz, do olejków i tworzyć swoje własne kompozycje. Także bardzo gorąco polecam ten kosmetyk. Korektory, które skończyłam, to jest Art Scenic z Eveline, o nim już mówiłam, więc nie będę się powtarzała. Bardzo fajny korektor, taki średni, słuchajcie, dla skór dojrzałych, może być dla młodych. Fajnie wygląda pod oczami, nie wchodzi w zmarszczki. Zużyłam również ten, o którym Wam mówiłam w, przy, przy okazji promocji w Rossmannie, też bardzo przyzwoity. Jest to Radiance Rival z Bourjois, duże takie fajne opakowanie ze szpatułką, również gorąco polecam. I też skończył mi się praktycznie, chociaż niewiele mi jeszcze tutaj na, na dnie zostało, ten Anti-Age The Eraser Eye korektor z Maybelline. Ja Wam powiedziałam, że z tą naklejką ja twierdzę, że jest dobry. Natomiast i zamówiłam sobie taki sam na Allegro, tylko zero zero Ivory. Na zdjęciu był taki sam, z taką samą naklejką. Natomiast słuchajcie, tadam, przyszedł do mnie ten. Trochę się zdenerwowałam, dlatego że tutaj w napisie, w napisach tego, na, na tej naklejce, może tak, nie ma słowa eye, więc ja nie wiem tak naprawdę, czy on jest tylko stricte pod oczy, czy on jest na całą twarz. Ten był stricte pod oczy, bo tutaj było The Eraser Eye Pro, Pro, mm, Perfect and Cover Concealer. Natomiast na tym jest anti, Instant Anti-Age Eraser Concealer i nie ma słow, wzmianki o słowie eye.
Kolor ma piękny, bo to jest naprawdę bardzo ładny kolor, jasnego takiego beżu. Ja go położyłam już raz pod oko. Nie wiem, próbowałam je obydwa. Wydaje mi się, że ten ma troszeczkę bardziej nawilżającą konsystencję, ale może to jest tylko takie złudzenie. Ten light jest zdecydowanie za ciemny, zawsze był za ciemny dla mnie, teraz jeszcze ściemniał, więc go już nie zużyję po prostu, ale nie dlatego, że był zły, tylko dlatego, że był dla mnie za ciemny. Natomiast ten rewelacyjny kolor, rewelacja zero zero, jeżeli... Bo nie wiem, czy one nie weszły dopiero te, te właśnie nowe kolory, więc jeżeli szukacie nowego koloru, jeżeli ten light był dla Was za ciemny, to ten zero zero Ivory polecam, ale nie wiem, będę dopiero testować, powiem Wam, czy to jest ten sam korektor, czy to nie jest ten sam korektor. No i niestety chyba będę szukała jeszcze z tym napisem, żeby przetestować obydwa. Także zobaczymy. Jeżeli chodzi o maski w płacie, to zużyłam już te, ja Wam tu pokażę, o, dwie, to było pięć maseczek, ale resztę wyrzuciłam. Opakowanie jest puste, nie ma tu żadnej maski. Pokazywałam już, mówiłam o tych maskach, kupiłam je w T K Maxxie, pięć masek w opakowaniu z retinolem. Bardzo przyzwoicie nawilżały, płachta taka duża, aż zachodząca pod samo tutaj, bym powiedziała, gardło. Dobrze się, dobrze nawilżały, ale też nie powiedziałabym, że to jakieś takie maski, wiecie, wow, które, które no, każdy z Was musi mieć. Jeżeli znajdziecie w T K Maxxie, to dobrze, to kupcie, bo dwadzieścia osiem złotych za pięć masek to nie jest dużo. A maseczki przyzwoite, możliwe, że gdybym używała codziennie takiej maski, to ten retinol by zadziałał, natomiast ja nie zauważyłam takiego, wiecie, mocnego działania retinolu. Może, może coś tam, może, może działa, ale tak jak powiedziałam, musiałabym chyba złożyć ich z pięćdziesiąt, żeby powiedzieć, że są, jeżeli chodzi, chodzi o retinol, świetne, ale jeżeli chodzi o nawilżanie, takie całkiem przyzwoite maski. Zużyłam kilka tych maseczek z Eveline Cosmetics i powiem szczerze, że są fajne, więc te y, też polecam z naszej, z naszego Rossmanna, chyba po dziesięć złotych. Jest to marka koreańska, która chyba robi maski dla firmy Eveline Cosmetics. Bardzo przyzwoite maseczki, y, fajnie nawilżają, więc uważam, że można się pokusić. Oczywiście kupuję też od czasu do czasu te maski z doktor Seoul i też gorąco polecam, wszystkie są naprawdę fajne. Natomiast tutaj mam maseczkę z Dermiki, Oczarowanie, maseczka przed randką. Powiem tak, bardzo przyzwoita maska, maska, którą, która jest w formie takiej kremowej, wygląda jak maska glinkowa. Kolor ma taki beżowo-złoty. Nakładamy ją na twarz, trzymamy dziesięć minut, zaraz Wam powiem, czy dobrze, tak, dziesięć minut, po dziesięciu minutach moczymy palce i zwilżonymi dłońmi po prostu tę maseczkę sobie wmasowujemy w skórę i oczywiście ją zmywamy. I rzeczywiście buzia po niej jest taka delikatnie zrewitalizowana, taka odświeżona, bo ta maska ma za zadanie przywrócić kolory cerze, odświeżyć ją, sprawić, żeby nie była taka, wiecie, jakby ziemista, daje jakby efekt też wygładzenia skóry i rzeczywiście ja zauważyłam to na, tej, na swojej twarzy, także jeżeli macie takie czasami problemy z cerą, że, że Wam się nie podoba, to wypróbujcie, bo jest naprawdę dosyć przyzwoita maseczka. Miałam kilka opakowań, słuchajcie, tego kremu takiego z filtrem z serii Benton. I mówiłam Wam o nim wcześniej, że tak średnio mi się sprawdza, ale ja miałam kilka opakowań i powiem tak. Po pewnym czasie używania dochodzę do wniosku, że to nie jest zły krem, naprawdę. On ma filtr S P F trzydzieści osiem P A plus plus, więc na takie, wiecie, gorące lato to wydaje mi się, że troszeczkę za mało. Natomiast tak na jesień, na wiosnę, bo wiadomo, że całym rokiem powinniśmy na zimę, bo powinniśmy na tę skórę coś nakładać, to jest to przyzwoity kosmetyk. Nie przetłuszcza, nie zostawia jakiejś takiej mocno lepkiej warstwy, ładnie się wchłania. Zapach mi się nie podobał, bo taki maściowy, bym powiedziała kolokwialnie, ale da się przeżyć. Więc teraz stwierdzam po takim dłuższym używaniu, bo miałam chyba osiem czy ileś, nie pamiętam, saszetek tego, tego kremiku, więc bardzo przyzwoity krem i myślę, że jeżeli szukacie czegoś fajnego, koreańskiego z filtrem, no to może się u Was świetnie sprawdzić. Rzęsy z firmy Neisha. Ja miałam jedno opakowanie i rzęsy te się u mnie nie sprawdziły, ja je wyrzucam w tej chwili, dlatego że one mają tak twarde paski. Są, były długie, więc też nie dla mnie. Pocięłam, zrobiłam z nich dwa, jakby dwie połówki, tak, na tylko końce moich rzęs. Powiem szczerze, że pasek nieprzyjemny, twardy, więc ja na pewno do tych rzęs Neisha absolutnie Wam nie polecam. Olejek rycynowy. Olejek rycynowy do wszystkiego. Można smarować rzęsy, można smarować brwi. Rzeczywiście przyciemnia, to muszę stwierdzić. Troszeczkę wydłuża, pomaga, regeneruje. Co jeszcze? Dolewałam go, słuchajcie, do oleju kokosowego, tworzyłam własny olejek do demakijażu, także bardzo przyzwoity kosmetyk, nie tylko do picia w sprawach tutaj jelitowych, ale na, można nim smarować sobie, mówię, rzęsy, brwi, de, do, do, dodawać do, do olejku, do demakijażu. Bardzo przyzwoity olejek. I to już wszystko, moi kochani, co chciałam dzisiaj powiedzieć w tym odcinku. Całe moje denko. Myślę, że film się podobał. Dajcie łapkę w górę, jeżeli tak. Subskrybujcie kanał, wciśnijcie dzwoneczek, więc wtedy będziecie ze mną na bieżąco. Żegnam się z Wami gorąco i do następnego odcinka. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!